Siemanko, siemanko, jestem Vertez, witam was w kolejnym odcinku z gry Ultimate Chicken Horse. Oczywiście ze mną Nondoran oraz Projective, siemaneczko!
Cześć, cześć!
Cześć, cześć.
Słuchajcie, grę oczywiście możecie kupić na g2.com, jak również inne gry. Link macie do tego oczywiście w opisie, którą rundę bierzemy, bo tutaj teraz Projective nam zahostował i mamy więcej plansz, mamy wodospad, stary dworek, wiatrak,
Tak.
Ze znakami zapytania.
piramidę i takie rzeczy.
Bo tam jest coś do odblokowania dla kogoś.
Pewnie dla mnie.
Siu.
<laughs>
Losowo.
Okej, dobra.
To jest zupełnie losowe.
Czy tak pewnie mi się nie uda, bo wy tutaj, kurde, prosy jesteście, a jestem najlepszy, no i kurde, tak to wyjdzie, no.
No.
Na początek trzeba się tam dostać.
Hajsik. O co chodzi z hajsikiem?
Dodaję więcej punktów.
Tak.
O nie.
Gdzieś tam na dole go <laughs> ustaw ten
<laughs> W którym się skacze?
kozak.
Halo. A.
Nie. <laughs> Na bok. Ale i tak tego raczej nie przejdziecie.
No nie da się doskoczyć. <laughs>
No.
No.
No masz.
To ja sobie potańczę.
Mógłbyś spróbować z prawej.
Dance, dance, dance.
Spróbuj przykleić się do prawej ściany, bo do tego da się.
Coś mnie zablokowało. Aha, bo tutaj barierki były. No dobra, no nieważne.
Dobra, pierwsza runda rozgrzewkowa.
To jest, to jest. Brak punktów, o nie. Oszukali mnie, jak zwykle.
No masz.
Najważniejsze to, żeby tam się dostać na te.
O, udało nam się razem wziąć.
O, git kozak.
A czemu tutaj mamy iść?
Znowu bugujecie?
Nie, wyżej daj. Projective, wyżej. O jeden.
To ja. A tam Projective.
Nie, Projective, o jeden wyżej.
Mamy na to wchodzić?
O, no i git. Gdzie chcesz ustaw.
<laughs>
O kurde, to nie wiem, czy teraz to przejdziemy.
Czemu nie?
Spoko, spoko.
Bo te schody trochę zablokowały.
O!
Tak, spoko, spoko, potem spadł.
Trochę za wcześnie. Chyba ty. <laughs> No, tak chciałem,
Okej.
O.
tylko projektor się wyrzucił, myślałem, co jest? Chyba muszę już skakać. Ale z ciebie kuni.
Mhm.
No właśnie, tu trochę są zablokowane.
No masz.
<laughs>
He.
No dawaj, dawaj, próbuj.
Dawaj.
Nie. <laughs> No, dobra, znowu się uratowałem.
Co za ty?
Czekaj, czekaj, mam pomysł.
Dawaj!
O, to był mój pomysł, to był mój pomysł.
O, dobrze. Dobry pomysł. <laughs>
Te schody wszystko popsuły.
No masz.
Dobrze, czyli dobrze, że ja tam postawiłem, bo sam do nich nie dotarłem, co nie? Co to za party hard?
O Jezus, dobrze, że mamy jakąkolwiek... Nie wiem, ja wezmę play.
To się otwiera, gdy stoi się pod światłem.
A taki opening robi?
Tak.
Tylko...
Staniesz w terenie światełka, to się dopiero otwiera.
Proponuję, żebyśmy chociaż dotarli raz, żeby od ten...
Okej.
O, kozak. Czekaj.
Nie wiem, to jest z tyłka strasznie.
<laughs> No, najlepiej.
A i nawet jak wszyscy przejdą, to za monetkę też dostajesz
A!
No masz?
punkty.
Ej, bo to moja postać się trochę ślizga. Ej, weź mnie nie troluj z tą kamerą, halo. Ej! Come back here!
Dlatego ja właśnie czekam, aż on przejdzie sobie. I trzeba dotknąć tej takiej jeżdżącej jak coś.
O, dostałem achievkę.
Masz bluzę dla szopa, Nondoran.
O, kozak.
O!
Ej, ja chcę bluzę.
Kusi!
Cześć! <laughs>
O!
O nie!
I... No to cześć.
No to cześć.
Cześć.
O co tu chodzi? <gasps> Czemu tu...
Musisz tą flagę.
Jej!
O.
Dobra.
Ja po prostu jak zwykle czekam na czarnego
No masz?
Hej!
konia.
Tak nie wiedziałem właśnie, gdzie jest meta.
Przecież kliknąłem, no!
Byłem szybciej.
Kradziej.
Przykro mi. Słuchajcie, jeśli wam się podoba ta gierka, zostawcie łapeczkę w górę. Dzięki!
Co zablokuję? O, ale kozak będzie.
Czemu blokujesz?
Nie zablokuję.
O nie, co to projektor,
To się kręci mimo wszystko, kurde.
co ty robisz? Andrzeju. Mam tak zrobić? Tak mam zrobić?
No nie wiem.
O, aha, to tam... Aha.
Nie, o nie!
Palacze tyłeczków.
Ło. Ło.
Pocket Edition. A!
I byka w sumie.
God damn it! Jeszcze nie ogarniam fizyki tutaj.
Aha.
O, czyżby solóweczka?
Nie!
Nie, spadnij, spadnij, spadnij.
Spadnij, spadnij!
Myk!
O ty!
No nie.
Solówka, pułapka jeszcze.
Kurde. Masz? <laughs>
Ja ci dam solówkę, kurde. O. To tu tak ładnie pasuje. No jak?
No chodź tu, no chodź tu.
Byłem nad tym!
Ja sobie tańczę.
Ja nad tym byłem!
Dobra. Tak, tak, tak.
Jakie...
Kurde.
Nie, ja mechaniki tej gry nawet nie rozumiem już.
Nie, wolę poczekać.
<gasps> Ty dziadu! Dostałem petardą!
<laughs>
<laughs> Nie!
Nawet chyba cię nie dotknę to.
Patrz, a ty mogłeś poczekać chwilę na petardę, a ja nie mogłem, bo mnie od razu strzeliło.
Kozak. Nie, halo.
Ale to ci nie sięgnie.
Ale z drugiej strony.
Co ty kminisz?
Nie umiem w sterowanie, tak? <laughs> Nie!
<laughs> Gzy.
O nie!
Dobrze! <laughs>
Git good.
O, masakra.
Wezmę stop czas.
Niu.
Co to za maszyna? Halo, co ty tam stawiasz?
No to samolociki robi.
Samolocik, tak.
Ja poczekam.
Czemu mi chcesz moje samolociki zniszczyć?
Ale to nie zabija, samolociki nie zabija. <laughs> O, no nie.
O nie!
Co jest? Czemu mam 0?
To jest...
A, dobra, myślałem, że mam 0 FPS-ów przez chwilę. Halo.
<laughs> XD. Ta kula was w ogóle nie dotknie, jak już tu będziecie stać.
Pewnie ja.
Nie, co się stało? Pomyliły mi się postaci.
Czemu ta kula mnie troluje?
Haha.
O! Kaczko nienawiści. Czemu ty spadasz? Halo, czemu to jest śliskie? Halo.
Też se spadam.
Aj.
Sorry.
No i wracamy na start. O, jaki fajny wiatrak.
Co wy przyszliście?
Tak.
Halo. No nie, no to...
Dało radę jakoś.
<laughs> Znowu ci zabrałem.
No. Kradziej. Wiesz co? Weź zgaś te miotacze ognia.
To w sumie beka będzie.
No ham, no.
Czy to przeleci przez ogień?
Ja ci to zgaszę.
Sukin kot.
<laughs>
Ta kura jest tu pośledzona i ma downa, tyle powiem. Ona się ślizga na wszystkim i się nie da nigdzie wejść.
Oj, tak, tak. O Jezus, ale to zrobiłeś. Ładnie.
<laughs> Ta, dzięki, dzięki.
To już nie?
Hops.
Dobra. Muszę poczekać na idealny timing. Nie?
Nie będzie takiego.
Będzie, będzie.
Nie ma szans. No jaki czub?
Masz?
Właśnie to jest ten idealny timing. Można stać sobie na samolocikach, można na nich latać jakoś.
Nie, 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 nie.
Myk. <laughs>
Mówiłem, że sobie na minus, żeby punkty brał, a on sobie nie brał.
I...
Chciał sobie jeszcze więcej dowalić procent. Halo, tak się nie robi.
Jak to działa? Kliknąłem!
Tak, tak. Tak, projektor.
No tak, tak.
Ale za wolno klikasz. Masz jakąś myszkę sprzed wieku.
No sprzed 2 lat, to ma sens.
Kurde. Może tak? O, kozak.
A może nie? Aha!
<laughs> O nie.
Dzięki. Zabierz mnie ze sobą, okej?
<laughs> On czeka na mnie, no.
<laughs>
No bo prawie wygrywasz, ty.
Aaaa!
No masz i spadłem.
<laughs>
No mówiłem, że ta kura ma downa, nie? I się ślizga ciągle.
Miałeś wiewiórkę i kameleona jeszcze.
Dobra. O nie, to na śliskim. Powaliło kogoś.
Mnie?
Nie!
<laughs> Gzy.
To powodzenia jakieś.
Jak ty, projektor, zginąłeś?
Ja? Bo mnie ta pięść walnęła.
No. Jak ci <laughs> Na drugi koniec.
Tak.
Uuu.
Na idealny time. To był przed chwilą idealny.
Tak wiem.
Lecisz.
Nie, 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 nie teraz. Let's go. Nie, o, o, o.
Co
A weź!
O nie.
ta czarna dziura robi z samolocikami?
Niszczy je. God damn it.
Niszczy je.
Przyciąga je i niszczy.
O, kozak, to jest kozackie. Jestem ciekawy, czy tak to zadziała.
No, <laughs>
<laughs>
Oj, chyba już nie ma czarnej dziury.
no chyba nie.
Na podłodze to ustaw, tak poziomu.
Nie wiem dlaczego ty.
Jestem ciekawy, czy to... O, <laughs> to powodzenia.
Co?
Co? Aha, ja tego nie widziałem nawet, ty.
Też nie zauważyłem.
No właśnie, o tym mówiłem.
Ja sobie tu wszedłem szczęśliwy, nie?
Nie! <laughs> Tak, cholera.
Ty chyba też nie widziałeś tego, <laughs> coś mi się wydaje.
Nie myślałem, że mnie dosięgnie.
O, masakra, masakra.
No masz.
Trzy tury.
<laughs> Daj wygrać, ty. Halo, raz chyba wygrałem.
No. <clears throat>
O, to co
<laughs> Refleks.
Znowu.
rozwalić?
Jaki kradziej.
Nie. Zastanawiam się.
Co wy kminicie?
To jest za łatwo.
<laughs> Ten coś rozkminia, jakieś niestworzone rzeczy. Halo.
Ja?
Ta mapa jest idealna taka, jaka jest, może nie zmieniaj.
Zawsze. O. Patrzcie, mamy więcej miejsca.
Nie!
No nie ma, nie ma.
<laughs> Jak to ci nie dosięgnęło? O, dobrze.
Aha!
Czy gdzie to leci?
Jakie...
I ta wyrzutnia jest do dupy!
<laughs>
O! Bartek, wiesz, że chyba wygram?
Jej!
Bo za pułapkę dostanę. Dokładnie.
No. Minimalnie.
A ty co ty robisz? Umarłeś. <laughs>
No.
<laughs> Ja zespiłem się.
Na dół.
O ty respiaczy. No, to udało się wygrać w ostatniej rundzie.
God mode.
To mnie bardzo cieszy. Słuchajcie, kończymy w tym momencie ten odcineczek. Dzięki wielkie za oglądanie. Zostawcie koniecznie łapeczkę w górę, udostępnijcie na Facebooku i do następnego. Na razie, cześć. Yo, yo!
Hejo!
Cześć, cześć.
Cześć, cześć.